Odwrót!
Jeśli będziemy tak przegrywać, to nie zostanie nic z Księstwa Polskiego. Cóż mam robić? Musimy porównać z państwem polskim kraj bez także wielkich problemów, jednak może nam to zająć miesiące i lata. Wielmożny panie, informuję, że znaleźliśmy różnicę pomiędzy Polską a innymi królestwami. Jest nią chrześcijaństwo. Państwa, które nią dysponują, szybko się rozwijają i mogą atakować pogan pod pretekstem chrystianizacji. W takim razie musimy szybko dołączyć do chrześcijaństwa. Jak to zrobić? Trzeba przyjąć chrzest od innego narodu. Najbliższym takim jest księstwo czeskie pod panowaniem Bolesława Srogiego.
Panie, w czego książę polski Mieszko prosi o podanie chrztu jego państwu.
Jakie będziemy mieli korzyści?
Nawrócenie pogan umocni naszą pozycję na tle Rzymu.
Puść gościa. Chciałeś prosić państwo czeskie o chrzest? Czy jest taka możliwość? Każde państwo chrześcijańskie może chrystianizować i chrzcić Duchem Świętym. Jako dopełnienie chrztu i sojuszu dam księciu za żonę mą córkę Dobrawę. Czy jest coś jeszcze, co państwo pogańskie musi zrobić, aby być chrześcijańskie? Wyrzec się wszelkich zwyczajów, obyczajów oraz świąt pogańskich. Zgodnie z prawami przyjęcia Chrztu Świętego państwo polskie musi wyrzec się wszelkich zwyczajów oraz świąt pogańskich, aby przyjąć nową religię chrześcijańską. W imię Boga Ojca naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa chrzczę tego władcę i państwo Polan Duchem Świętym. Czcigodny Bolesławie, nazwę swego syna na twoją cześć. Dobrze, że Bolesław przysłał nam swoje wojska. Do ataku!
Ofiarowuję ci, panie, mój miecz.
Wyślemy ten miecz do Ottona. Książę Polan Mieszko przesyła miecz cesarskiego krewniaka Wichmana, pokonanego w walce z Polanami. Ten władca szybko uczy się prestiżowych zagrywek europejskich. Nie bez powodu nazywa się go Amicus Imperatoris, przyjaciel cesarza. Prawdziwie jest moim przyjacielem, ale mamy teraz ważniejsze sprawy. Muszę nadać tytuł cesarza mojemu synowi. Napisz list do Rzymu. A, jako że Mieszko jest moim przyjacielem, dołącz prośbę o ustanowienie biskupstwa w Polsce. Oto jest najświętsza tajemnica. Chrystus umarł, zmartwychwstał i powtórnie przyjdzie nas sądzić w chwale. Chrześcijaństwo było najlepszym wyborem. Nie mamy już problemów zewnętrznych, a plemiona słowiańskie zaczynają się jednoczyć. Dodatkowo przybył do nas biskup Jordan i ustanowił biskupstwo w Poznaniu.
Czemu Hodon nas zaatakował?
Pewnie chce odbić Wolin, a uważa księstwo polskie za słabe. Myli się.
Czciborze, mam pomysł.
Słucham, mój bracie.
Odwrót!
Do ataku! Zwycięstwo! Obroniliśmy Wolin!